Jakie pełne, pełnoprawne, przepraszam, wysypisko. W środku sobie terenów zielonych. Tak, matki z dziećmi to tu przychodzić na pewno. To chyba do tej pory moja najszybsza akcja, jaką miałem. Worki muszą zostać tutaj, bo coś koło tego śmietnika, co zostawiam, stoi jakieś auto i leżą niewyniesione worki. Także, także nie wiem, co to znaczy. Może ktoś się na mnie czai, że wynoszę śmieci w niedozwolonym miejscu, bo to pewnie moje śmieci z domu, a nie śmieci z lasu. Kto by wpadł na pomysł, że to są jakieś śmieci. Wyniosę to stąd jutro do tych większych kontenerów koło Odry. Mam nadzieję, że tego nikt nie wyrzuci, do tego nie rozwali. I co? No i nic, ciekawie mnie ta polana z całą masą ceramiki tam. Może przyjdę tam z kimś, kto się orientuje. I jeżeli się okaże, że to coś można z tym zrobić, to się to weźmie. A jak nie, to się posprząta i do kubła. Nie ma co wywalać, bo nie znając się, bo jeszcze rozwalę. Także no, taka historia. Szybkie piętnaście minut, naprawdę nie mam mało dużo czasu i muszę uciekać. Ale tak jestem z siebie dumny, że poszedłem tam na tych workach, nie powiedziałem, bo one są takie pełne, ale nie do końca, bo tam są też takie trochę duże rzeczy. Specjalnie takie wybierałem, bo nie miałem czasu. E, chciałem, żeby potem je zostawiać. Jednym z tych, tym po lewej na nagraniu, jest pięciolitrowy płyn do spryskiwaczy letnich. Cholera wie czemu. O, a tam są worki, które zostawiłem i auto stoi na wprost nich. Zobaczymy. Dobra, czas uciekać.